Cześć, z tej strony Karolina, na Fali Zdrowia. Łączę się z Tobą. Ja dzisiaj jestem w biegu. Mam pytanie, jak Ci dzisiaj mija dzień? A wtorek dzisiaj jest, tak? Kochani, ja właśnie jadę do Krakowa i uwierzcie mi, że dzisiaj robiłam wszystko, żeby nie nagrać. Dlatego, że myślałam, że się nie wyrobię z czasem. Myślałam, że dzisiaj nie wyrobię z czasem, dlatego, że cały czas mi brakowało tego czasu i miałam miliony wymówek. A że jeden moment, że może nie warto tego nagrywać, że może nikt mnie nie ogląda. Ale później usłyszałam swój głos serca, który mi mówi, że przecież to ty marzysz, przecież ty chcesz to robić codziennie, chcesz się tego uczyć. I po prostu całe życie ktoś mi mówi, że jestem marzycielem, ale uwierzcie mi, tych marzeń nie słyszałam latami. Dlatego, że żyłam w swojej głowie, słuchałam swoich wymówek, swoich obiekcji, swoich lęków, swoich strachów. A dzisiaj staram się, bo tak mówię, miewam takie dni jak dzisiaj i naprawdę nie wiem, jakim cudem, że nagrywam, bo naprawdę myślałam, że tego dzisiaj nie zrobię, że odpuszczę, ale taka publiczna deklaracja też jest takim dużym wsparciem. Jeżeli coś chcemy robić, wieje właśnie, wieje wiatr i nam w życiu też wieje wiatr i jest po naszej myśli, ale nie wolno się poddawać. Tak jak mówię, no dzisiaj wstałam z głową, może z bolącą głową, z wymówkami, że nie warto realizować swoich marzeń, że głowa mówi co innego, ale ten taki jeden cichy głos, znaczy głos, tak, głos w sercu mi mówi, że rób to, co kochasz. Rób to, czym czujesz się najlepiej. Rób to, czym czujesz się jak ryba w wodzie. I uwierzcie mi, jak ja mówię do Was, to ja się czuję jak ryba w wodzie, ale zanim do tego dojdzie, to jest po prostu miliony wymówek. Miliony wymówek. I nie jest łatwo wychodzić z tej strefy komfortu, bo życie nie jest łatwe, także tak jak fajnie Dorotka powiedziała, to wyzwanie zakłada, że tylko robienie rzeczy trudnych nas rozwija, więc dzisiaj to jest kolejny może dzień, w którym naprawdę zrobiłam dzisiaj bardzo trudną rzecz, dlatego że wyszłam ponad swoje ograniczenia w głowie Bo naprawdę myślałam, że nie nagram tego live'a. Myślałam w ogóle, że się nie wyrobię na autobus, że się spóźnię. Po prostu najgorsze scenariusze. Ale był taki moment, w którym urwałam to, ucięłam to jak nożyczkami. Powiedziałam, koniec, to i tak mi nic nie daje, to i tak nic nie wnosi w moje życie. Już przerabiałam takie momenty. I po prostu, że rób to, co sobie założyłaś. Założyłaś sobie jeden mały plan, jeden mały cel, który wiąże się z tym, że codziennie będziesz się łączyła z ludźmi, z tym, co akurat w tobie się dzieje, czyli ta autentyczność, ta szczerość i chęć właśnie wychodzenia do ludzi. Także taką mam misję, takie mam marzenie, żeby nagrywać. Także nie będę, kochani, przedłużała, <laughs> bo lecę na autobus, także jadę do Krakowa. Także miłego dnia Wam życzę i uwierzcie mi, tylko jeżeli idziemy za głosem serca, możemy być szczęśliwi. Jeżeli słuchamy głowy, to głowa będzie całe życie nam mówiła, że jesteśmy jacyś, że czegoś nie zrobiliśmy i całe życie będą wymówki. Także podążaj głosem serca, ono da Ci szczęście. Także pozdrawiam Cię ciepło, ściskam i miłego dnia Ci życzę. Pa, pa!